Jak go tam zabiję nade'em. XD! Cysty, nie? Widać, że moi drodzy, że ja... Chłopaku! Pokaż mi, jak się gra. Dawaj mi tego fraga! Dobra. Habi najlepszy support. No lepszego nie znajdziecie. 4 asysty, ja normalnie to ja mogę... Naprawdę, no wodę podawać. Halo, halo, siemaneczko, z tej strony Habi, moi drodzy, w dzisiejszym materiale, moi drodzy, zagramy w meczu o rangę, moi drodzy, o legendę, o elitę, o powrót, moi drodzy, na dobre tory. Ale w tym zwykłym, niezwykłym meczu, moi drodzy, zagramy w taki challenge, którego dawno nie było na kanale, czyli, moi drodzy, przejmujemy broń naszego rywala. Jak go oczywiście zabijemy, więc lecimy, moi drodzy, rzucamy nejda. O chłopaku, dobra, nie zabiłem go. Łatwiutko, dobra, tamtego może zabiję. No chyba też nie zabiję, pozdrawiam. I pozostałem sam. Dobra, <laughs> słuchajcie, moi drodzy. No, lekka padaka się tutaj nam wytworzyła. Oni nie są bardzo dobrzy, ale coś tutaj, moi drodzy, mi nie stykało. Weźmiemy sobie Digla. Nie, w sumie nie, nie Digla. Zaczniemy dalej będziemy grać tym samym, moi drodzy, bo to wiecie, trzeba... Albo w sumie nie. Jak będziemy grać, moi drodzy, tym. Jak po prostu zginiemy, to po prostu będziemy mogli sobie kupić swoją broń, ale jeśli kogoś zabijemy, to będziemy, moi drodzy, musieli grać bronią przeciwnika. A jeżeli chcemy robić bardzo dużo fragów, to tylko na to czekamy. Zostawcie łapkę do góry i mam nadzieję, że się dogadamy. Tak, że zostawicie łapkę, suba i dobijemy 40 tysięcy subów. W ogóle zostało 1000 subów, widzowie. 1000 subów. Zostawcie suba. No i będziemy lecieć. W ogóle mi się podoba to wszystko. Tutaj jasność zwiększę, bo jakby wiecie, w meczach trzeba wygrywać, a nie przegrywać. Niech tutaj wychyli tylko kolega złoty. Ja będę patrzył górę, on pewnie patrzy dół. To jest takie ustawienie, widzowie. No takie niestandardowe, bym powiedział. No. Oho. O, karaba. Tutaj dojeżdża. Dobra, co tu się dzieje w ogóle? Aha. Skąd dostał w ogóle bombę? Co, śmietnik? Nie ma śmietnika. I gdzie ten? Dwóch typa w ogóle zostało, widzowie. I 30 sekund na zegarze, kochani. 30 sekund. Matko, jedna 20.
Plantuję. Matko, co się cykam, ty? No wiedziałem, że w sadzie będzie siedział. No kuta baniarz normalnie siedzi. Pięknie, wygraliśmy w ogóle taką rundę. I to na eko. Moi drodzy, runda ekonomiczna wygrana. No możliwe, że w tym meczu dużo fragów nie zdobędę, choć jak pewnie wiecie, chciałbym zrobić ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. Niby to jest trudny challenge, niby łatwy, tak w ogóle nie wiadomo jak go definiować, prawda? Bo wiecie, ja sobie kupię tutaj normalnie wala, kupię sobie jakąś tam broń, którą chcę, ale później jak gościa zabiję, to po prostu będzie trzeba robić gonitwę za tym skinem. No i co? Jest tam. 2 HP mniej, dobra, jest okej. Chłop chce zrobić przerwę. Siema. Dawaj P90. Dobra, damy fleszyka. I do lewej strony siedzi. Nie! Karamba! 15 HP! 15 HP widzowie zostawiłem mu. Dobra, ja nie daję w ogóle. To nie może być przerwy. Słuchajcie, w takim meczu przerwa jest po prostu nieakceptowalna. Nawet i moi drodzy przeze mnie. Choć często, moi drodzy, przerwy techniczne są dobre, żeby przeanalizować taktykę i tak dalej. Ale słuchajcie, zrobiłem fraga. No tutaj się zagalopowałem, w ogóle z P90 nie potrafię grać. Jakby nie wiem, czy już zauważyliście, ale ja w ogóle rzadko gram z P90. To jest najlepsze. No ale tutaj dobrze, gdyby panowie zaplantowali. O nie, tylko nie na shorta może grać gościu. No chłop to w ogóle jest ryzykantem, widzowie. On to chyba powinien jakieś... Nie no, ja to chyba powinien wziąć jakieś leki na uspokojenie, bo on ma taki luz normalnie w rękawicach, że normalnie dość, że kosę trzyma na luzaku, to jeszcze broń koła. Long jest, odwróć się w lewo. No i już po nim. No właśnie, widzowie. Ja mu im napiszę, że tu lewa. No i o, wygraliśmy. Jeszcze asystę dostałem, ty. A to on miał takiego loa. No to popatrzcie wy się, no. Nie spodziewałem się takiego czegoś. Dobra, w ogóle, więc cały czas ja muszę kupować brońkę jakąś, nie? Ja tutaj dam prośbę, może ktoś mi kupi. No w sumie nie byłoby mi aż tak smutno. O, kupili mi, lol. Ty, normalnie... Ej, nie, nie kupili mi. XD. Ale normalnie heca. Ja już się, moi drodzy, cieszę. Kupili mi, ale fajnie, ty. A z drugiej strony nie kupili mi nic. Dobra, lecimy dalej. W ogóle gramy na elitach ten challenge, jakby docencie to łapką do góry. To jest na elitach. I na masterach i w ogóle jakby. To jest trudny challenge. Tak na razie dwa fragi. Dwie asysty w ogóle, wow. Jak go tam zabiję nade'em.
XD! XD! Normalnie musiałbym biec przez całą mapę. A tak to zrobiłem fraga. O matko, no tutaj kolego to powiew normalnie już jesiennego wiatru, a dopiero się lato zaczęło, chłopaku. Jakby to powiedział <laughs> Niko, w ogóle jest Niko, jutro zobaczcie zapewne materiał na YouTube'ku, na blisko. Ale ten chłopak jakby zmieniał bronię, to normalnie jak skarpetki, codziennie inna. O chłopaku, tak się nie wychyla. To ten to już, moi drodzy, ma pełno w gaciach, nie? Ten link. Jak on zobaczył, co się dzieje na bombsite B, to on sobie mówi, dobra, odpuszczamy panowie, odpuszczamy to. Bo ja to już gra jeden, to mówi do siebie w liczbie mnogiej. No dobra, 2 do 2 gramy w czterech. No, słuchajcie, no ja naprawdę nie wiem, gramy w tych meczach normalnie, jakby uważam, że nie jest jakoś aż tak trudno, a normalnie chłopy wychodzą z tych meczy. Oni się nie kalkulują tutaj, wychodzą z meczy, mają to w ogóle gdzieś, jakby, co tam, że to jest w ogóle mecz o rangę, jakby, no, ich to chyba nie obchodzi. No, że na legendach tak nie ma, choć czasem też się tacy zdarzają gagatkowie, że wychodzą z meczy. Okej. Chłopaku, ty mnie nie blokuj, ja tutaj mam snajpereczkę. O nie! I ten dostał mi 85. Naprawdę, widzowie, ja z tego M40 gram całkiem czasami nienagannie. Ale dzisiaj to w ogóle jakieś... Nic nie siedzi, widzowie. 3, 2, 5 to ja mogę normalnie dobranoc sobie mówić. Nie, naprawdę się muszę teraz przyłożyć, bo to... No tak być nie może, że ja jakieś bęcki dostaję te sprawy. No chłopy mi w ogóle fragi zabierają, ja ubijam, oni dobijają. Ja to w ogóle najlepszym supportem powinien chyba zostać ty w tym meczyku. Jak ja już 3 asysty mam, nikt tyle nie ma na mapie. 4 rundy, a 3 asysty, nie? Widać, że moi drodzy, że ja... Chłopaku, pokaż mi jak się gra. Show me. Jeszcze oni to wygrają, ty nie gadaj. Przecież ja w tym meczu ja mogę wodę podawać najwyżej, ty. Jakbyście widzowie szukali do drużyny jakiegoś dobrego podawacza wody, ręczników, te sprawy, gali w jakiejś sportowej dobrej drużynce z ambicjami na Majora, to napiszcie do mnie, kochani. Ja tam mogę wam wodę popodawać, te sprawy, nie? No patrzcie, no wygrywamy. No to przecież jakiś obłęd jest, widzowie, kochani. Dobra. W takim razie ja to sobie chyba teraz zagram no pukawkami. Już nie będę chyba tyle gadał, bo jak na razie to ja więcej gadam niż widzowie robię. To jest najsmutniejsze, najstraszniejsze w ogóle. Ja się tak zastanawiam. Dobra, lecimy no. Lecimy, lecimy, let's go, let's go. Tutaj dobrze go się pokazuje. Jeszcze ten. To rzucimy. Ja już nie mogę zaznaczyć XD.
Chodź tutaj! Gangsterze jeden, idę po ciebie i... No. No tak. Banda łysego normalnie mnie dopadła. Banda łysego mnie dopadła. Chłop ma 5 HP, ty. Chłop ma 5 HP. Ja już mam 4 asysty, widzowie. 4 asysty. Habi najlepszy support. Habi najlepszy support. No lepszego nie znajdziecie. 4 asysty, ja normalnie to ja mogę naprawdę, no wodę podawać. Ja ręczniki te sprawy. Jakbyście, moi drodzy, chcieli, żeby wam przynieść jakiś obiadek, nie ma problemu, widzowie, jakby też to ogarnę, nie? Też to ogarnę. No, gościu ma młyna. A ten na B to chyba się zwiesił, ty. Patrzcie, idą ludzie, on się zaraz odwiesi. O, odwiesił, patrzcie, widzicie? 200 IQ place. No już go widział na mapie. To już nawet nie ma co, widzowie. Lewo go zaraz zdejmie. A jednak nie. Ja już musiał zmieniać brońkę. Ale idzie jak burza. XD. Normalnie random moment. Random moment. XD. I jeszcze wygramy. Jezus Maria. Standoff 2 to stan umysłu. To stan umysłu, widzowie. Jeszcze pieniędzy nie mam. No to pozdro. Dobra, to już... Naprawdę, to karabin trzeba mieć. 2-4 jest normalnie, a ja jakby dalej mam 3 fragi. Dobra. Habi, skupiamy się, bo tutaj trzeba dogonić. W sumie ostatnio, moi drodzy, w ostatnim materiale. Aha. No ta, blokuj mnie, Byniu, złoty. Nikt mnie nie zablokował? Sam się zablokowałem? Dobra, to nie było tematu. Ja nie, ja już tracę, widzowie. Jakieś chyba czucie. Czucie gierki, widzowie, tracę. Oho, plecy idą. Idą plecy. Nice. Dobra, wjeżdżać. Oho, na long jest. Dobra. Oho, nie dałem nawet nejda na longa. XD. XD. Ja im zaznaczę w razie czego. Się w ogóle wceluję w longa, nie? No to musi być frag, widzowie. To musi być frag. No nie wierzę, ty nawet tej fraga nie zrobiłem. XD, dawaj mi lepszy. Chłop butterflip, ty. Butterflipa zawalił. Pan Paweł to niech się uczy od niego. Bo tutaj co chłop zrobił na A, to nie mam pytań. Ej, naprawdę, no co tu się dzieje? W ogóle mam 3 fragi, ty. Dobra, lecimy dalej. Tam się... Idę na mida, na heady. Jak to mówił kiedyś Poncjusz w Apostołach, na mida i na heady. To był, widzowie, gość, no. To był gość. Pozdrawiam Poncjusza.
Easy. Teraz brońka dawaj. Easy. Dobra, uciekamy. Nas tu nie ma. Chłop nawet nie zdążył wystrzelić kilku fragów. Dobra, lecimy, moi drodzy, lecimy, lecimy. Dawaj mi tego fraga! Dawaj emkę. Tabaniarzu jeden, ty. Dobra! Dobra, teraz nie mogę zrobić fraga, ty. Dobra, zrobimy inaczej. Zrobimy tak. Dawaj. Easy. Dobra, mamy to, widzowie! I jeszcze ejsik, ty chyba. Nie, nie zrobiłem ejsa, widzowie, ale 4 fragi siadły piękne. No, widzicie, widzowie, jak to nie jest proste. Najpierw fragensik, przejęty oczywiście pistolet maszynowy, później, kochani, karabin, no naprawdę, i to na małej ilość HP w sumie, jakby nie patrząc. I już mamy 7 fragów i już mnie to cieszy. W ogóle wygrywamy, a gramy w 4, więc pozdro. Chłop dał nejda i uciekł. Śmiesznie trochę. Nie, wiedziałem, że aparty będzie grał, ja po prostu wiedziałem to. Ja to wiedziałem. Ja wiedziałem, że ktoś będzie grał, bo to za cicho było. Ale zawsze grali aparty. Karamo, dobra. Ostatnia runda, będę oglądał z perspektywy widza. Razem z wami, widzowie. Widzowie i Habi jako widz. No to nieźle, kurka wodna. W ogóle iShow Speed był w Polsce, nie wiem, czy tam widzieliście. Powiem wam tak szczerze, że nie spodziewałem się maty przy iShow Speedzie. Nie spodziewałem się puchacza przy iShow Speedzie. No ogólnie <laughs> najśmieszniejsze było to, jak tam przeczytałem chyba na... O, mat XD. I jeszcze go zabili. Ja się nie spodziewałem tego, że tam będzie puchacz i to, co będzie mówił, to to, że jakby, wiecie, że zagrał z tym, że grał z Lewandowskim ogólnie, że jest profesjonalnym graczem w piłkę nożną, nie? Jakby pozdro. Nie spodziewałem się, że takie rzeczy powie. Aha! Co to miało być za jakiś pre-fire, ty? Powiem wam tak trochę dziwnie, nie? W ogóle mam 5 asyst najwięcej na mapie. No, ale w sumie nie spodziewałem się, że takie rzeczy będzie mówił. I co? I w sumie to nic, widzowie, jakby ciekawie było. No w sumie taki ciekawy ten streamek, bo tam skakał i z Bungie i tak dalej, jakby naprawdę się działo potężnie. Ale teraz się, moi drodzy, będzie dziać, bo teraz gramy po CT, oni grają w piątkę po Tero, więc tutaj może być naprawdę niezły comeback. Mam nadzieję, że nie zrobią go, albo przynajmniej jak będą robić, to niech oddają mi kile. Goście Malinowi, a nie... Idą. Idzie pod Beskidzie.
Oho, oho, oho. No to teraz mam iść po brońkę. Dobra, to ja uciekam. Nie ma mnie, elo. No i pięknie, teraz mój rozrez na plecy. Normalnie hasta luego, można powiedzieć. Dobra, lecimy. Lecę na plecy jakby, dawaj mi tego pistola, gościu malinowy. Tylko niech tam nie idą, proszę bardzo. Proszę bardzo.
Bomb has been planted.
No chyba. Dobra, przejmujemy rękę. No, dostałem bombę, widzowie, ja dostałem bombę, karamba. No było blisko, w ogóle tam miałem chyba 7 ammo w tej petce, wyjechałem normalnie. No dobra, dobra, słuchajcie, jakby oni nie wiedzą, że robię challenge, więc jakby utrzymajmy to wy, moi drodzy, niewiedzy. Weźmiemy sobie 5-7 i weźmiemy sobie granat. Zagramy tak trochę błyskawicznie, szybko, zobaczymy, jak to wyjdzie. Rzucimy granat i dojedziemy gościa, może o tak zrobimy. To będzie akurat dobry prognostyk w ogóle chyba. Dobra, pyk. Oho! Dobranoc. No chłopaku! Aha, to fajnie. Chłopak z karambitem normalnie już wiedział, że tu się będzie coś święcić, nie? W ogóle fajne ujęcie mi zrobiło, jak on sobie tą kosę to zmieniał w ogóle. Ale oni dojeżdżają, ty! Przecież są potężni zawodnicy. Oho. Wyjechał, bomba i go nie ma. No dobra, mamy 4000. Tutaj kolega też ma 4000, jakiś inteligentny gość, bo widać, że nie kupował broni. Tak można powiedzieć, że z beczki. Tam w ogóle się pocą na czacie, coś tam piszą, jakieś taktyki, coś tam w ogóle piszą, a jakby... Słuchajcie widzowie, mnie to nie obchodzi. Ja wolę zagrać jak lew na jednej mapie na sandzie niż 20 razy jak żółw na innych. Oho, dobra, są pod B, bo to już padły pierwsze strzały ostrzegawcze. Nie ma tam nikogo. Oho, i teraz podnieś sobie tą brońkę, Habi. Teraz podnieś sobie tą brońkę normalnie. Zabiłeś gościa malinowego i podnieś sobie brońkę, nie? Jest szansa. Jest szansa złapać szympansa. Mamy to. Easy.
O, jeszcze biały dostałem. Pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam. Ty chłopaku, ty mnie nie strasz. Dobra, idę ci pomóc, kolego złoty. Idę pomóc. Dawaj, dawaj, no, dawaj, dawaj. Pokaż jak tam skille. U ciebie. Aha, on to uciekł. No dobra, coveruj mnie tam. Synu marnotrawny. O panie! Dawaj kałacha! Nie, to mieliśmy fala, dobra, słuchajcie, widzowie, co tu się w ogóle dzieje? Dobrze, miałem tego PM-a. Tak, to byłaby lipa. Dobra, dawaj, defuj. Dobra. Pięknie i Habi defuje, Habi normalnie mocarz, widzę, normalnie mocarz. W 4 wygraliśmy rundę. Mamy 11 fragów, 11 już raz zmieniałem broń. W tym materiale, no to przecież jest niepojęte, ty. To jest niepojęte, widzowie, żeby takie rzeczy tu się działy. Dobra, najlepiej, żebyśmy teraz to w ogóle... Żebym ja w ogóle, widzowie, coś robił, bo ja wcześniej jak grałem z Fala, to tak jak widzieliście, no kolorowo nie było. No może coś się tutaj zmieni. No mam nadzieję, że będzie na tyle ciekawie, że będziemy mogli być w euforii. Ale zrobimy tak. I już tak nie robimy. I dobranoc. Oho. No to dostałem bombę i do spania normalnie. Poskładali mnie jak krzesło z Ikei, widzowie, no. Tak można powiedzieć. Jeszcze jakbym siedział na krześle z Ikei, to już w ogóle byłoby nieźle, nie? Ale nie wiem, skąd jest to krzesło, lol, na którym siedzę. A na pewno, widzowie, to nie jest krzesło gamingowe, nie? To na pewno nie jest krzesło gamingowe. Minus 61. Link, ciekawe. No gość to ma 13 fragów, nie? Ja mam 11, jestem na drugim miejscu, mam 10 deadów. No powiem tak szczerze, że w tym meczu dobrze to ja się nie kryję. A on gra moi raz na żyroskopie, to widać. Dobra, 8-5, bo czasami nos swędzi, karamba. I muszę się na odcinkach na przykład tak robić czy coś, dlatego tak jest, a nie inaczej. Dobra. Dobra, bierzemy AWP, trudno. Albo myślę, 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 myślę. Dobra, bierzemy to M16. Nie bierzemy AWP, bo AWP będzie za trudna trochę. Tak uważam. Choć może jakbym się tam wychylił? Tutaj. Oho, panie, ja zlatuję z tego, halo. Dobra, uciekamy, idziemy na... Ale tam ma gościu akcję, ale tam ma młyn chłopak. Normalnie on to chyba z młyniarzem to chyba jakieś kromki se robi na śniadanie.
Nie mam palaka, lipa. Chłopak jest na górze. Chłopaka to normalnie aż tam wygięło w drugą stronę chyba. Ja zadam taki bilecik, można powiedzieć. Taką taryfę, żeby mnie nikt nie zdjął. Oho, już oni wiedzą. No i to jest B. Pozdrawiam serdecznie. Chłop już na pewno na midzie siedzi. Mówi siemano. Matku jedyna, teraz muszę iść po brońkę. Dobra, chłop jest na rampie. Daj tą brońkę. No kutabaniarzu jeden, ty, no. No i lipa, i lipa, widzowie, no kurka wodna, 12 fragów, a mogliśmy mieć normalnie 13 fragensa. No nie wiem, co się wydarzyło, no po prostu mi zabierają wszystkie fragi. Ale przez to, że gramy 4 na 5, naprawdę, i to normalnie wychodzi, nie? Więc jakby pozdrawiam. Dobra, w sumie nieźle. Zrobiliśmy taki lekki upgrade z M16, która ma oczywiście, jak sami wiecie, scope'a na M4 A1 bez scope'a. Ale za to z tłumikiem, więc jakby strzały będą wchodzić ładnie. Dobra. No i teraz akurat wszedł aparty. Strzałem kroki. Dobra, robimy to, widzowie. Dobra, nie robimy tego, bo ale tam chłop składa, ty, no! Byś fraga oddał, gościu. Dobra, przecież to jest skandal, widzowie, że ja muszę się prosić jakieś fragi do tych gości, która nam idzie. Ten chłop wszystko zabiera. To, no, to nieźle. Siema. U! No dobra, wygraliśmy ten meczyk, widzowie. Wygraliśmy w ogóle. Wygraliśmy meczyk na challenge'u, ty. No to fajnie, fajnie. Zobaczymy jakie... Na elity! Na elity! Ty, w sumie dobrze. Jeszcze byliśmy drudzy w tabeli jakby. Robię challenge. No nie gadaj, że awansujemy. No i karamba. Zabrakło nam 4 do awansu. Słuchajcie, moi drodzy, jakieś misje zrobiliśmy? Jakby inaczej. Słuchajcie, moi drodzy, bardzo dziękuję za ten oczywiście jakże i cudowny meczyk. W sumie mógłby być lepszy, gdy nam ktoś nie kradł fragów, ale z drugiej strony jakby trzeba się cieszyć tym, moi drodzy, co mamy. Bardzo wam dziękuję, dostaliśmy za szczęście, bo jesteśmy, moi drodzy, topowymi szczęściarzami, a ja wam życzę dobrego dnia i heja!